Witajcie, moi kochani, dzisiaj do naszej oferty dołączy piękny Fiat Bravo z 2010 roku. Pod maską mamy silnik 1.4 16V benzynka o mocy 90 koni. Na wyposażeniu elektryczne szyby, elektryczne lusterka, wspomaganie City, które pozwoli nam kręcić jednym paluszkiem dosłownie. Mamy klimatyzację, mamy sześciobiegową manualną skrzynię, dużo poduszek powietrznych, kurtyn, bardzo ładne wnętrze, bardzo ładnie utrzymane. Lakier zresztą też. Naprawdę zadbany samochód. Czysty bagażnik. Piękny, piękny kolor, 17-calowe alufelgi, hak holowniczy. Samochód ma udokumentowany przebieg, jest książka serwisowa, raport historii pojazdu.